Halo, halo, z tej strony Pedro, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was kolejny świetny poradnik, mianowicie jak zmienić waszego maila na koncie, jak zmienić wasz nick na koncie, jak zmienić wasze hasło na koncie. Ale jeszcze przed tym zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, będziecie wtedy na bieżąco, jeżeli dacie jeszcze dzwoneczek. Zapraszam też do sekcji komentarzy, czytam każdego komentarza oraz zostawienie łapki. Łapka daje mi zasięgi, się szybciej wybijam, robię więcej giveawayów. U mnie na kanale jest jeszcze film. Jeżeli wbijemy tam 200 wyświetleń, rozdam 200 robuxów. Więc myślę, że to taki fajny, fajny dodatek dla kogoś, kto nie ma robuxów, albo nawet jak ktoś ma robuxy, to 200 robuxów zawsze spoko. Mianowicie, jak zmienić te trzy rzeczy? Zmieniamy je w tym samym miejscu. A, jeszcze serdecznie zapraszam na serwer Discord, link też w opisie. Zmieniamy je w jednym miejscu, mianowicie mamy zębatkę w prawym górnym rogu, klikamy tą zębatkę, przechodzimy do zakładki Settings bądź ustawienia na języku polskim bodajże i wyskoczy nam coś takiego i tutaj będziemy mieli username, czyli wasz nick w grze Roblox, będziemy mieli hasło, phone number, password to hasło, phone number to numer telefonu, email address to wasz adres mailowy. I jak to wszystko zmienić? Mianowicie username, czyli wasz pseudonim, nick. Klikamy tutaj, mamy po prawej stronie taki długopis z kartką. Niestety zmienienie nicku kosztuje 1000 robuxów. No niestety, uważajcie, jaki robicie ten nick, bo to kosztuje jakieś 50 zł, więc jeżeli chcecie nick, to 50 zł albo nawet ponad trzeba wydać, więc to jest jedyna rzecz płatna. No niestety tak to Roblox zrobił, na czymś muszą zarabiać, więc no. Hasło. Hasło zmieniamy tak samo jak nickname, mianowicie klikamy tutaj change password, wpisujemy nasze obecne hasło, nowe hasło, potwierdzamy nowe hasło, klikamy update. Jeżeli mamy zweryfikowany adres mailowy, to prawdopodobnie na adres mailowy przyjdzie nam jeszcze potwierdzenie, czy to chcemy zrobić. Phone number możemy tutaj dodać, ja nie dodałem, nie jest to potrzebne, ale jeszcze trzeba podać swoje hasło. Jak zmienić maila? Maila zmieniamy, klikając Change My Email. Wpisujemy tutaj nowego e-maila, wpisujemy nasze dotychczasowe hasło do konta i klikamy Change Email. Wtedy zmienia nam się e-mail. Jeżeli chcemy sobie dodać weryfikację dwuetapową, klikamy w Security i tam już będzie to tak samo banalnie proste. Tutaj możemy jeszcze zmienić naszą datę urodzenia, która jest zmieniona. Polecam Wam ustawić zawsze powyżej 13 lat. Płeć, język, lokację. I tutaj, jak widzimy, naszą stronę. Ja się przyzwyczaiłem do białej i będę korzystać z białej. Mam nadzieję, że poradnik był Wam bardzo potrzebny, że Wam bardzo serdecznie pomogłem. Ja byłem Pedrem. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Jeszcze raz przypomnę o subskrypcji tego kanału. Trzymajcie się, do następnego usłyszenia. Cześć!